Wierni obrządków wschodnich, składając sobie życzenia, zamiast opłatkiem przełamują się prosforą. To pszenny chleb, często w Wigilię spożywany z miodem. Na stołach jest dwanaście postnych potraw, z których każda ma swój symbol.
Rozpoczynamy Wigilię wspólną modlitwą i łamaniem prosfory, chleba eucharystycznego i później tradycyjne kolejne dania.
W cerkwiach nie ma tradycyjnych szopek, ale w centralnej części świątyni ustawiona jest ikona przedstawiająca scenę narodzenia Chrystusa i krzyż.
Ikona święta przedstawia nam liturgiczne wspomnienie, ale przede wszystkim ewangeliczne wspomnienie harmonii święta Bożego Narodzenia. Oczywiście znajdują się na niej mędrcy, którzy przybywają z dalekich krajów, aby pokłonić się nowonarodzonemu, oddać jemu cześć. Spotykamy również na ikonie święta pasterzy, którzy są przedstawicielami rodzaju ludzkiego, którzy przychodzą, kłaniają się dzieciątku Jezus.
W powiecie lubińskim jest około dziewięć tysięcy osób wyznania prawosławnego. Parafia Świętej Trójcy w Lubinie liczy około trzydziestu sześciu rodzin, czyli dziewięciuset wiernych.